Misja Sewer Junction B pięć albo B pięć, jak ktoś woli. Jest to misja, w której ró-, również nie potrzebujemy technika, dlatego weźmiemy sobie kogoś, kto robi większą rozwałkę. Może weźmiemy oficera. Jest to mój, moja ulubiona postać. Za chwilę wam pokażę dlaczego. Weźmiemy standardowe. Jego wyposażenie jest to shotgun, tak zwany Vindicator. Charakteryzuje się tym on, że spośród shotgunów mam całkiem przyzwoity zasięg, a poza tym ma on bardzo, bardzo przydatną właściwość, o której za chwilkę powiem. A teraz przejdźmy do rozpoczęcia misji.
I'm picking up massive kinetic signatures in one of the old maintenance tunnels. Remember, those eggs are full of parasites. Take them out on sight.
Na razie idziemy przed siebie dość spokojnie. Pojedynczy przeciwnicy będą przed nas, przed nami się pojawiać. I za chwilę wam pokażę, jak fajnie działa ta broń. Jednym strzałem czterech wszystkich w jednej linii zastrzeliłem. Dlatego mimo, że ta broń ma mało amunicji, to jest ona bardzo wydajna. Całkiem przyjemnie się nią gra, jednak granie nią skutecznie wymaga wprawy. Ważna jest też tą bronią umiejętność szybkiego przeładowywania, ponieważ na te kilkanaście pocisków potrafią się bardzo szybko skończyć, mimo że nie strzelamy automatycznie. Wziąłem jako broń podsta-, zapasową pakiet z amunicją, który nie jest nam tutaj potrzebny, ale właściwie nic poza tą bronią nie jest nam tak naprawdę potrzebne, szczególnie na tym poziomie, dlatego po prostu, żeby wziąć cokolwiek, wziąłem zapas amunicji. N-, najpierw sobie tutaj dookoła wszystkich wybijemy. Mamy tutaj piłę łańcuchową, nieszczęsne muchy i tu są właśnie całkiem niemało tych opancerzonych przeciwników. I wracając do specjalnej właściwości tej broni, chodzi o to, że ona jest tak mocna, że potrafi przebić pancerz nawet z przedniej części tego potwora, dlatego możemy po prostu tylko stać przodem do niego i po prostu go ostrzeliwać. Dobrym miejscem właśnie do obrony przed tymi potworami jest stanie na tych schodach, ponieważ oni na nie nie wejdą.
I po prostu strzelamy. Nic trudnego. To już był chyba ostatni, a jeżeli nie, to zaraz się o tym przekonamy. Musimy zniszczyć tutaj te beczki.
Okay, team, we need to seal the tunnel entrance. This will help keep the swarm off your backs as you move deeper into the colony.
Vindicator ma również inną specjalną właściwość. Ma granatnik zapalający. Działa on bardzo fajnie. Tutaj mamy broń shotgun, jednak ja mam swój shotgun, dlatego nie będę go zamieniał. I tutaj mamy znowu te małe żółte potworki, na które musimy bardzo uważać. Bardzo łatwo się z nimi walczy miotaczem ognia, jednak w tej misji jest on niedostępny dla, dla graczy poniżej trzynastego poziomu, dlatego po prostu musimy zachować zwiększoną, zwiększoną czujność. I jeszcze tutaj w tym miejscu możemy strzelić grana-, granatami sobie po prostu podejść, odejść stąd.
I think I found a shortcut for you. I'm detecting a breach in the facility's northwest wall. Move the squad through that breach and regain access to the surface.
Podobnie tutaj. Strzelamy w tą beczkę, która wyłączy mechanizm zasilający te wirniki. Podchodzimy w to miejsce. Możemy tutaj tą beczkę na dół zrzucić, ponieważ tutaj za chwilkę taki potworek wyjdzie. I to ułatwi nam zabicie go. Możemy sobie doładować amunicję. Tutaj też jest amunicja do windykatora i do standardowych karabinów. I tutaj mamy właśnie jeszcze jednego tego potworka. Czasem jest on tutaj tylko jeden, czasem jest dwóch, a to właśnie jest ten potwór, o którym mówiłem. Jednak już do niego nie będę wracał. O, jest akurat drugi. I zakończamy misję. Bardzo prosta, przyjemna misja. W tej misji bardzo łatwo jest zrobić speedruna bez jakiegokolwiek większego przygotowania. Po prostu biec przed siebie, strzelać i tyle. I zakończamy misję, przechodząc już do ostatniej.